Jest to już siódmy film z naszej serii od zera do stu tysięcy złotych miesięcznie z nową agencją reklamową w branży nieruchomości i chciałbym się podzielić kilkoma takimi najważniejszymi rzeczami, które wydarzyły się właśnie w tych ostatnich dniach. Chciałbym też powiedzieć, że udało nam się no, tak naprawdę podpisać trzech nowych klientów.
Więc ja bardzo chętnie
Zobaczymy, no może coś tutaj fajnego wymyślimy, także.
Jasne, dobra, to co, to w takim razie do zobaczenia.
Ja już wysłałem zaproszenie.
Super.
Przypomnienia będzie Pan dostawał automatycznie, dobra?
Super, pozdrawiam, dziękuję bardzo.
Super, dziękuję, cześć. O cały pakiet. Dobra, no działajmy yy, i, i będziemy sobie po prostu no działać. No. Śledzę. No i zaczniemy coś działać w tym kierunku, tak?
Super.
Świetnie, więc Panie Krzysztofie, e, proszę powiedzieć, bo ja tam nie pamiętam, czy my podsyłaliśmy Panu wypełnioną tą umowę, żeby Pan zerknął, czy na pewno wszystkie dane się zgadzają. Um, jeżeli Pan chce, żebyśmy podesłali, to mogę, y, poprosiłbym N I P i bym Panu od razu podesłał, żeby sprawdzić, czy na pewno wszystko się zgadza. No, w ogóle powiem Wam tak, to jest śmieszna historia z tym klientem, dlatego że ten klient, y, już kiedyś z nim y, rozmawiałem, prowadziliśmy rozmowy, i wtedy klient był taki, bo rozmawiałem z nim w okresie raczej takim świątecznym i klient był taki bardzo... Miałem z nim rozmowę, mówi, że może wspólnik będzie i tak dalej. Był taki bardzo taki zimny na tej rozmowie, nie dało się żadnego żartu załapać i tak dalej. I ja nie wiem, czy to nie było jakby, nie wiem, jakiś tam stres um, związany z firmą i tak dalej, bo teraz zupełnie jakbym z inną osobą rozmawiał i faktycznie jest zainteresowany i to jest jakby ten proces sprzedażowy, który faktycznie e, no nie trwa w tych nieruchomościach załóżmy jeden, dwa, trzy dni, tylko najczęściej on jest przeciągany, przeciągany i tak dalej, ale w końcu ten klient przyjdzie i panie Grzegorzu, chcielibyśmy działać, coś trzeba porobić. Więc no, tak to wygląda. Um, ale z drugiej strony też jest um, no, taka nieprzyjemna sytuacja, dlatego że miałem jedną z rozmów właśnie sprzedażowych, którą prowadziłem z klientem od akurat to było zarządzanie najmem, tak mi się wydaje. No i ten klient akurat na spotkaniu się zgodził, faktycznie był bardzo zainteresowany, powiedział, że mu się to podoba i tak dalej. Co się okazało później? No, powiedział, że się rozchorował, potem nie mogliśmy umówić znowu onboardingu um, i przestał odbierać telefony. Jakby ja, jak, co ja uważam osobiście, to to, że klient podczas rozmowy przestraszył się ceny, ale wstydził się powiedzieć, że to jest za dużo, więc się zgodził, podał N I P i po prostu mnie zghostował. To się bardzo rzadko zdarza, ale się zdarza, my na to mówimy spad. I jeżeli chodzi o tego klienta, no mam nadzieję, że uda się go faktycznie odzyskać. I teraz tak, jeżeli mówimy o kolejnej sytuacji, taką, którą ja bym chciał się podzielić, takim w sumie moim przemyśleniem, jeżeli chodzi o tą branżę, To tutaj bardzo dużo osób w tej branży nieruchomości chce rozliczać się od umowy. Wchodzi na rozmowę, słucha prezentacji, jakby w ogóle nie zwracali uwagi na to, co ja mówię, jakby tłumaczę im, jak to funkcjonuje, jak to działa, że kontakty pozyskujemy i oni muszą to domknąć. A oni mi na samym końcu wyjeżdżają z tekstem: Panie Grzegorzu, to my chcemy rozliczać się od podpisanej umowy. Jakby oni myślą, że my jesteśmy jakimś chyba biurem nieruchomości. I co ja im odpowiadam, to to, że no nie mogą mieć plusów każdego z obydwu modeli, czyli agencji reklamowej i e, biura nieruchomości, e, ale żadnych minusów z tym związanych, bo zobaczcie, jeżeli mają biuro nieruchomości, no to tak naprawdę jeżeli biuro nieruchomości bierze do sprzedaży ich nieruchomość, to podpisują najczęściej umowę na wyłączność, czyli blokują ich nieruchomość, bo nieważne, jeżeli jest taka umowa właśnie wyłącznościowa, to czy klient, załóżmy, sprzeda taką nieruchomość z nami, czy sprzeda to biuro nieruchomości i tak biuro nieruchomości dostaje wtedy swoje pieniądze. Więc jakby tutaj my oczywiście odmawiamy tym klientom ze względu na to, że my nie jesteśmy odpowiedzialni za to, jak dobrze oni sprzedają, więc w momencie, kiedy teraz umawiamy spotkania, to faktycznie ja tłumaczę klientowi, że my nie jesteśmy biurem nieruchomości, jeszcze to tak powtarzam kilka razy, żeby on był świadomy tego, że nie mamy możliwości rozliczania się od podpisanej umowy. Też miałem oczywiście taką sytuację z klientem. To się zdarza czasami, ale no tutaj w tej branży nieruchomości jakoś tak wyjątkowo, dlatego że na przykład z mojego doświadczenia w branży O Z E to ten proces sprzedażowy jest naprawdę bardzo krótki, dlatego że oni są też przyzwyczajeni do tego, że klienta zamykają na przykład na pierwszym spotkaniu. Kiedy jadą sprzedać fotowoltaikę, no najczęściej chcą wyjść od razu z pierwszego spotkania z podpisaną umową. W branży nieruchomości to, co ja zauważyłem, to to, że właściciele tych firm często mają taki bardzo długi proces decyzyjny, dlatego że oni są do tego przyzwyczajeni, bo jeżeli ich klient kupuje nieruchomość, no to nie zajmuje to załóżmy jednego spotkania, tylko najczęściej ten proces ciągnie się przez załóżmy tydzień, dwa, trzy. I tutaj często właśnie klienci robią tak, że pewnie możecie teraz zobaczyć taki filmik.
Później oczywiście jakby nikt, jakby na, i wiadomo, my oczywiście rekomendujemy, żeby był ten e, pakiet premium, tylko to też musi być wystarczająco dużo do sprzedania, no bo jeżeli klient załóżmy ma, nie wiem, jeden albo dwa domy e, pozostałe i później na przykład nie ma firmy budowlanej, któ-, którą może, wy, wy, pamięta Pan ten przykład, który Panu mówiłem, mamy klienta, który ma tam dwa pozostałe domy, buduje mu się inwestycja, ale za to ma też firmę budowlaną, no to wiadomo, że my przez ten pozostały okres do momentu, kiedy nie będą wybudowane tamte domy, będziemy promować jego firmę budowlaną, więc
Tak. Panie Grzegorzu, yy, potrzebuję, reasumując, potrzebuję te chwilę dni, kilka dni jeszcze chwilę, myślę, że do czwartku, piątku przyszłego tygodnia. Yy, zaproponuję też jakiś pakiet start na początek.
Bo jako przedsiębiorca ustawa na mnie nakłada obowiązek dbania o swój biznes.
Okej. Jasne, jakby to powiem.
Powiem panu tak, to, to podejrzewam, że to na pewno. Tylko panie Krzysztofie, <laughs> proszę pamiętać o tym, że my do przyszłego tak, tygodnia tak naprawdę możemy przygotowywać materiały, więc jakby tutaj na spokojnie.
Nie, nie wiem, jaką decyzję podjąć. Potrzebuję po prostu kilka chwil i na budżecie nie będziemy oszczędzać, natomiast gdzieś musimy jakieś pewne oszczędności znaleźć. Do, yy, jeszcze coś.
Niech pan sprzedawcy mniej zapłaci.
<laughs> Za to, że będzie miał lepsze kontakty.
Mhm. Tu mamy swoich właśnie. Yy, pasowałoby środa, yy, dwudziestego ósmego jeszcze, żeby wrócić do rozmowy.
Okej, jasne.
I tutaj widzieliście, że klient powiedział mi, że jeszcze panie Grzegorzu musimy przełożyć to na środę, podjęcie decyzji, pomimo tego, że miałem z nim spotkanie załóżmy tydzień temu, umówił się na ostatni piątek na podjęcie decyzji, w piątek dzwonię, on mówi, że na kolejną środę chciałby podjąć decyzję, dlatego że doszło do jakichś zmian, miał tam jakieś kwestie związane z marketing- firmą marketingową, z którą współpracował do tej pory. Okazało się, że czegoś tam nie zrobili, no i teraz on musi po nich posprzątać. Ogólnie to właśnie często jest tak, że ten klient pomimo tego, że umawia się na daną konkretny, na dany konkretny dzień, okazuje się, że jeszcze potrzebuje chwilę, żeby z kimś to przedyskutować, porozmawiać i tak dalej. Oczywiście się tym nie przejmuję, ze względu na to, że wolumen tych spotkań i podejmowanych decyzji mi to nadrabia, bo nawet jeżeli załóżmy jeden klient w piątek okazuje się, że potrzebuje czas do środy, no to oczywiście mam już jeszcze inne dwie osoby, do których muszę zadzwonić danego dnia. No, więc jeżeli chodzi o mnie, to tak naprawdę w ciągu ostatnich dni podpisaliśmy kolejnych trzech nowych klientów. I chciałbym zrobić takie podsumowanie, ale pomyślałem sobie, że no kurczę, nie chcę robić rozdrabniania na koszty w każdym odcinku, ze względu na to, że czasami jest tak, że no za dużo się nie zmienia, a w skali miesiąca no już faktycznie widać tą różnicę, jak rozwija się nasza agencja, więc chciałbym zrobić takie podsumowanie, e, tak jak zrobiłem to w listopadzie, tak jak zrobiłem to z grudnia i tak jak zrobię to w styczniu, więc będzie takie podsumowanie, jak rozwija się nasza agencja. I teraz co jest ważne, to na samym początku robiłem takie zestawienie, jak dużo mamy na koncie. Oczywiście to będzie uwzględnione w kolejnym filmie, jak będę robił podsumowanie finansowe, ale teraz chciałbym się skupiać na tym, jak duży mamy M R R, to znaczy Monthly Recurring Revenue, czyli jak dużo zarabiamy każdego miesiąca z istniejących już klientów. Więc jakby myślę, że to jest najważniejsza metryka, bo na samym początku chciałem pokazać, że bardzo szybko możecie zarobić, jakby pomnożyć pieniądze, które wsadzicie w model agencji reklamowych, czyli tak jak ja na, ja na początku zaczynałem od pięciu tysięcy złotych, No już tak naprawdę w kolejnym miesiącu e, widzieliście, że tych pieniędzy pojawia się coraz więcej, więc e, od tej pory będą to takie podsumowania miesięczne. To, co wydarzyło się najważniejszego, to to, że dałem em, gwarancję pozyskania minimum pięćdziesięciu kontaktów, jako że no, widzę, że po prostu wyniki, które my generujemy dla tych firm, z którymi współ-, współpracujemy, no rzadko się zdarza tak, żebyśmy wygenerowali mniej. Właściwie to chyba nie wydarzyło się tak, żeby było tych kontaktów mniej niż pięćdziesiąt, więc bardzo spokojnie mogę dać tą gwarancję, żeby firmy spokojnie czuły się, wchodząc z nami w współpracę. I oczywiście pamiętajcie o tym, że to nie jest tak, że daję tą gwarancję tak, o, tą pewnego rodzaju warunki, takie jak na przykład posiadanie trzech tysięcy złotych budżetu reklamowego, które klient musi nam zapewnić, więc e, to nie jest tak, że daję gwarancję i ja wykładam pieniądze na budżet reklamowy, więc e, musicie mieć e, to na uwadze. I oczywiście chciałbym jeszcze zrobić takie krótkie podsumowanie z najważniejszych funkcji, z których ja korzystam w GoHighLevel, czyli automatyzację e, przypominające o spotkaniach, jak e, przygotowywuję swój kalendarz, także klient od razu otrzymuje es em esy, maile i ja otrzymuję powiadomienie o właśnie nowym kontakcie i też jak synchronizuję go ze swoim kalendarzem w Google. Zapraszam Cię do oglądania.
Dobra, to teraz tak. Chciałem pokazać, jak wygląda automatyzacja. Najpierw może zaczniemy sobie od opt-inu, czyli w momencie, kiedy klient faktycznie wypełnia nasz Facebook Lead Form, wypełnia, tworzy się opportunity i teraz ja opportunity mam sobie zmapowane w taki sposób, że mam contact name, contact phone, mamy opportunity source, bo jest to w, w tym kafelku w opportunity, będzie się wyświetlało, wyświetlała nazwa inwestycji, więc mi jest łatwiej później rozpoznać mniej więcej, który lead jest który i ile ma nieruchomości na sprzedaż. No oczywiście status jest open, to wszystko bardzo proste. Kolejną rzeczą jest to, że mam notatki sobie tutaj zostawione, dlatego że mam, widzę wtedy w danym leadzie contact name, contact email, contact phone, to są wszystkie informacje kontaktowe. No i do tego oczywiście mamy, jak nazywa się ta inwestycja i ile ma nieruchomości na sprzedaż. Ja otrzymuję oczywiście internal notification i następnie do leada wysyła się wiadomość S M S, czyli cześć, contact form, super, że zainteresowała Cię nasza oferta, jeżeli chcesz, abyśmy jak najszybciej pomogli Ci znaleźć klientów, to umów się na rozmowę online. I tam mam oczywiście link do strony. Pozdrawiam, Grzegorz. I teraz tak, drugą rzeczą, <clears throat> co jest chyba jeszcze ważniejsze, to jest to, um, a i teraz tak, po, po wejściu sobie na przykład w ten link, który jest tutaj, w ten link klient jest wysyłany na naszą stronę główną akurat, żeby sobie zobaczył Kilka informacji. E, oczywiście mógłbym go wysłać też na V S L, tylko że jakby bardzo szybko dzwonię do tych kontaktów, więc często jest tak, że ten klient nawet nie zdąży za dużo informacji przeczytać, a już dostaje telefon w ciągu tak naprawdę kilku minut. I drugim, nawet ważniejszym elementem jest przypomnienie o spotkaniu. Ten, to workflow się odpala w momencie, kiedy klient jest umówiony na spotkanie. Często jest tak, że ja na przykład dzwonię do tych klientów i umawiam ich właśnie przez ten kalendarz. Nie wrzucam ich standardowo przez kalendarz Google'a, tylko robię to przez kalendarz, który jest zrobiony w GoHighLevel i wtedy um, odpala się taki trigger. Znaczy trigger włącza workflow i ten workflow wygląda w taki sposób. Na początku wysyłam właśnie z tego maila, znaczy tak on jest widoczny, wysyłam sobie oczywiście subject, czyli tytuł, potwierdzenie spotkania. Dzień dobry, poniżej przesyłam link do naszego spotkania, które odbędzie się za niedługo. Link do spotkania oczywiście. I teraz tak, następnie link, następnym rzecz, elementem jest to, że <clears throat> automatyzacja czeka cztery minuty. Wysyła się wiadomość S M S do tego kontaktu. Dzień dobry, z tej strony Grzegorz, chciałem się upewnić, że e-mail z potwierdzeniem naszego spotkania dotarł. Pozdrawiam. I teraz chciałem pokazać, jak, jak to działa, czy na pewno działa. O, właśnie przyszła, właśnie przyszła wiadomość. Więc jeżeli chodzi o ten, <clears throat> jeżeli chodzi o tą automatyzację, no to właśnie w ten sposób ona działa. Przejdźmy sobie dalej, następnie czekamy jeden dzień i kolejną, kolejną rzeczą jest to, że wysyła się kolejny S M S właśnie po to mamy tutaj, żeby czekało przez cały dzień i dopiero w momencie, kiedy zostały nam dwadzieścia cztery godziny do spotkania, wysyła się kolejny S M S. Dzień dobry, nasze spotkanie online odbędzie się równo za dwadzieścia cztery godziny. Pozdrawiam, Grzegorz Lewna. I teraz czekamy, znowu czekamy sekundę, czekamy aż godzinę, wtedy czekamy te dwadzieścia trzy godziny do momentu, kiedy zostaje godzina do spotkania i wysyła się kolejny S M S. Dzień dobry, nasze spotkanie zaczyna się za godzinę. I tutaj link do spotkania. I oczywiście czekamy jeszcze do pięciu minut przed spotkaniem i wysyła się kolejne S M, wysyła się kolejny S M S o treści: dzień dobry, ja już czekam na spotkanie, później przesyłam link do spotkania. Pozdrawiam. I tak kończy się automatyzacja. Oczywiście można dać więcej maili, można dać mniej. Jeżeli macie dużo treści, warto je wysyłać w tych mailach. Mi, ja tego nie chciałem akurat tutaj wdrażać, dlatego że też nie mam jakoś super dużo materiałów właśnie wideo pod tą agencję z challenge'em. No ale to jakby działa bardzo dobrze, dlatego że bardzo duża ilość firm, które umawiają się na spotkania, faktycznie przychodzą i pamiętają, no bo ciężko jest nie pamiętać, jeżeli dostaje się S M S-y, co tak naprawdę godzinę przed spotkaniem, pięć minut przed spotkaniem, dzień przed spotkaniem jeszcze się potwierdza to. No i właśnie w ten sposób jakby dbam o to, żeby ten show up rate był naprawdę wysoki.
Dzięki bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu i zostaw subskrypcję, jeżeli Ci się spodobało.